Cześć, jestem Tala. Dzisiaj jest kolejny odcinek, tym razem z minigierki. Gramy teraz na Hide and Seek. Yy, Hide and Seek chodzi to, że się chowamy, a szukający szuka. Ten, kto jak szukający znajdzie, to jest teraz też szukający. I tak, jesteśmy teraz płotkiem. Płotki mają fajne akurat miejsca na to. Na przykład tutaj można się schować. Prosto i łatwo, potem się staje, po paru sekundach się staje blokiem i dostaje się miecz knockback jeden, znaczy odrzut jeden, który można odrzucić. Okej, nie zauważyły mnie na szczęście, bo tam są właśnie pod tym ten, co odszukali. Na razie jest jeden. I tutaj, jak widzicie, są różne bloki, tak samo my się poruszymy, tylko my się widzimy akurat na, że mamy płatek na głowie, a tak naprawdę tak nie jest. Okej, okay. Czekamy, aż yy, ktoś nas czasem nie znajdzie. Okej, już jeden, już dwóch się znalazło. Yy, Trzy, nie, dwóch jednak. Wysz, wyszli niestety. Czasami są tacy, o, tak czasami to nie jest czasami gra, bo jak ktoś na przykład odnajdzie, to już akurat wychodzą z gry, zamiast szukać jeszcze innych. A też jest dlatego fajne, o, już dostaliśmy miecz knockback. I tak, dobra. Czekamy, aż nas złapią lub coś. Przepraszam czasami za te lagi. Bo czasami występują, jak są takie ścinki na serwerowe albo no moje, na minecraftowe. Ale to was bardzo przepraszam. I mam nadzieję, że wam się dobrze ogląda. O, tutaj widać bloki. Zawsze jak się jest szukający, no to nikt nie widzi, co tam się dzieje, bo po prostu jest takim się skupionym, znaczy nie skupionym, tylko takim zdenerwowanym. Lub coś, znaczy nie odchodzi zdenerwowanym tak w sensie, tylko chce ich znaleźć. Wtedy nie widzi tak dokładnie, bo wtedy idzie w inne miejsce, bo nie wie, gdzie iść. A tak naprawdę to jak jesteśmy blokami, to widać, gdzie wszyscy idą. To fajnie wygląda. O, tutaj, o nie, nie. Okej. Okay. Um, jeśli chcecie takie same, jak chcecie takie mini gierki, piszcie w komentarzach, na pewno się odbędą. Na przykład piszcie w komentarzach, jak chcecie mieć te mini gierki, bo ja po prostu nie wiem, jakie wy lubicie, czy Hide and Seek, czy lubicie Villager Defense, e, Defense, czy lubicie e, T N T Run, albo po prostu inne jeszcze są. P V P, P V P może na pewno się odbędzie, tam będą, e, będę, i tak, zapowiadam e, serię dla widzów, bo wszyscy mi piszą w komentarzach, wszyscy mi piszą na Skype'ie i po prostu chcą ze mną nagrywać, więc robię serię dla widzów.
I ten, kto chce nagrywać ze mną, pisze, pisze w komentarzu biorę udział i jego Skype. Na przykład biorę udział, mój Skype i nazwa Skype'a. Wtedy was dodam, nagrywamy i już, co nie? Będzie, będą wszyscy szczęśliwi, bo po prostu nie mam zamiaru tak wszystkich patrzeć, jak mogę sam nagrać, mogę sam nagrać, więc w takim razie z, chcę, żebyście już nie byli na mnie źli, że nie nagrywam, tak ten z wami, to po prostu może więcej przybędzie z tymi widzami. I mam nadzieję, że będziecie mnie oglądać i was to naprawdę interesuje. I e, teraz mówię to do Nordics T V, T V Games, znaczy Nordics Play Games. E, nie mam widzów tacy, takich, którzy po prostu takich naciąganych, po prostu ja tylko, tylko ja i... Oj, widzicie, już mnie znaleziono. Po prostu ja e, nie zapraszam, tylko na przykład piszę, że nowy filmik, tak jak oczywiście ty. I nie zapraszałam ich na Skype'ie, jak ty mówisz, że mam pra-, prawie trzysta widzów, to jest nieprawda. E, oni mnie oglądają z własnej woli, a nie tak jak ty myślisz. Chyba, chyba że raczej jak tak mnie osądzasz, to raczej to ty naciągane widzę, widzów masz. A ten, kto myśli, że mam naciąganych widzów, to już mogą, no, ten, kto mnie subskrybuje, to mogą, to może mnie nie oglądać po prostu. Ja miałam na początku lag, ale to was bardzo przepraszam. Najczęściej jestem tam na dachu. Jeszcze inny pomysł, przepraszam za te lagi. No bo oczywiście mam na Tini. Wszystko mam okej. Ustawione. Okej, tutaj na pewno nie ma. Może w tym sianie siedzą. Nie, tutaj nie ma, bo tu pamiętam jakie to było ten. Trochę tą mapę pamiętam, więc na pewno tutaj nie ma ich. Może o tam? Nie. Cztery. No już się kończy gra, niestety przegrali, przegrali szukający, bo nie znaleźli wszystkich uczestników. Ukrywający się wygraliśmy, czyli my, bo my się pierwszy raz ukrywaliśmy. Teraz może przejdziemy na T N T, zobaczymy, czy jest otwarte jakaś y, ta, o jest, ale... Mamy oczywiście V I P-a, ale oczywiście tutaj nam nic nie pokazuje, więc nie możemy wbić. Niestety, więc może wyjdziemy na... Yy, Hide and Seek może cały czas będzie, bo to będzie taka teraz taki odcinek z minigierkami. Popatrzcie, tutaj jest V I P. Wbijam, mogę, a tam jakoś nie mogę. Dobra. Ym, czekamy. Następna minigierka to może będzie Village Defense. Musicie po prostu napisać, jak chcecie następny odcinek.
I oczywiście piszcie, że biorę, że biorę na przykład takie coś, możecie ułożyć. Biorę udział, Skype, twój Skype i co, i chcę na przykład, chcę w następnym odcinku, chciałaby, chciałbym, następny płotek, no. Chciałbym, chciałabym lub chciałabym, żeby w następnym odcinku był to i to, albo normalnie, Village Defense już. Możemy pójść. O, tutaj jest też fajny. Bo tu w każdym jest ten, a tutaj nie ma, więc możemy tutaj się skryć. I mam nadzieję, że nas nie znajdą, bo już jesteśmy trwałym blokiem. Solidnym, jak oni tam piszą, ale trwałym też może być. Okej, teraz czekamy, żeby nas nie znaleźli. Jeśli tam już biorą jednego, a my siedzimy na miejscu, żeby nam nikt nie znalazł. Okej, jeśli podobał wam się ten odcinek, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeśli chcecie więcej. Na pewno będą więcej tych odcinków. I tak, co na pewno będą, e, jeśli zasubskrybujecie mnie. Właśnie, konkurs, konkurs na sto widzów. Już zaraz się niedługo się odbędzie. Dosłownie dzisiaj jeszcze wgram e, filmik. Więc tak, już konkurs jest, tak, sto widzów, równo sto widzów. Ym, szczegóły będą już niedługo za dosłownie dziesięć piętnaście minut. Znaczy teraz jest e, dziesiątego stycznia, a dzisiaj tak na pewno to, to, prze, to prześlę, więc y, prześlę wam na pewno za dziesięć minut, napiszę jak coś na, na tym, mm, na Skype, znaczy na YouTubie, bo tam można pisać, więc nie obawiajcie się, że konkursu nie będzie. Oczywiście będzie plus specjal, specjal na sto widzów, oczywiście. sto widzów to naprawdę dobra rzecz. Dobra suma znaczy. Więc y, możemy nagrać specjal oraz konkurs. O, to jest fajny bloczek idzie. Y, nie lubię jakieś ciemno, o czym trzymamy na, y, na, na skrabą damy, żebyście coś widzieli. Ale to nam odejmuje trochę F P S-ów. Mamy prawie trzydzieści F P S-ów, to jest bardzo mało, ale płynnie działa czasami, tylko czasami są takie ścinki serwerowe albo minecraftowe. Nie wiadomo, już szukają. Jak można nie widzieć, że tutaj chodzą bloki? O, tam też jest. Lag, okej. Na szczęście mnie nie znaleźli, to spoko. Mamy dobrą kryjówkę. Mam nadzieję, że wygramy. Jest jeszcze sześć szukających i osiem ukrywających się. Y, dużo jest ukrywających się, nie mogą coś znaleźć, ale okej, okej. Okay. Szukać jest tyle naprawdę trudno, jak ktoś się dobrze skryje. Więc nie mamy do nich na przykład pisać, że to są lamusy lub jakiś ten, bo to naprawdę trudno, jeśli... Chyba że ktoś jest dobry w tym mapkę sobie na pewno rozpozna, a potem ten to spoko, okej. Ale naprawdę niektóre, niektórzy są pierwszy raz, więc nie należy wyśmiewać kogoś, kto jeszcze na przykład nie umie.
Mamy szczęście. Chyba nikt nie zna tego miejsca, myślę, tak? No, na pewno ktoś się znajdzie. Mogą tak dla jaj tak sobie sobie postrzelać. Na pewno znajdą. Okej. Jakie informacje jeszcze, no? No też z widzami powiedziałam, konkurs już za chwilę się odbędzie. Tylko jeszcze nie wiem, co będziecie musieli zrobić na ten konkurs. Coś łatwego, bo to sto widzów to jeszcze taka, taka, taka nawet jeszcze duża sumka, ale możecie takie łatwiejsze dla was zrobimy zdanie, żebyście nie, yy, potem, żeby to tak długo też nie robili, bo to tak gdzieś tak dziesięć dni. Przepraszam was za te y, cięcie, ponieważ wyłączyło mi się nagranie, ale mam nadzieję, że byliście na tej troszeczkę tym odcinku. Mówiłam po prostu, że jeszcze niecałe trzydzieści sekund jest, y, niecała minutka. I tak, dobrze, już, już chyba skończymy te dwie rundki, na pewno nam wystarczyły. Fajna gra. I nikt nas nie znalazł nas w tej rundzie, w tamtej niestety nas znalazł, ale w tej na pewno nas chyba nikt nie znajdzie te dziesięć dziewięć sekund. O, o, kręcą się koło nas, o nie. Mamy szczęście i wygraliśmy. Jej, dobra, wygraliśmy. Myślę, że podobała wam się ten odcinek. Subskrybujcie, komentujcie. I jak mówiłam, subskrybowacie to znaczy, że chcecie więcej. I na pewno wam nie będę mówić, że to motywuje. Motywuje, ale tak nie powinno się robić, bo to tylko są naciągane subskrybacje. Więc ja zapraszam do kolejnego odcinku z minigierkami. Ja się z wami żegnam. Cześć i narka.